Witajcie na kanale Kotwica Rodzica. Dzisiaj chcemy rozpocząć taki, myślę, że bardzo ważny temat o nastolatkach.
Temat nastolatków dotyczy lub będzie dotyczył większości rodziców. Bycie rodzicem nastolatka stawia przed rodzicami bardzo dużo różnego rodzaju wyzwań. I to zależy od wielu, wielu czynników. Zależy od dotychczasowego wychowania naszych nastolatków, od ilości czasu, jaki im poświęciliśmy, od temperamentu nastolatków, od tego, na jakim etapie życiowym się znajdują, od tego, czy to chłopcy, czy to dziewczyny. I tak naprawdę rodzic może czuć się zagubiony, tym bardziej, że pewne metody, które sobie wypracował z dzieciakami i działały i okazało się, że wszystko całe życie rodzinne jest dobrze zorganizowane i dobrze funkcjonuje, to na pewnym etapie <laughs> to wszystko przestaje działać. I przeżyliśmy to.
Przeżyliśmy to.
I jest to wyzwanie dla rodzica. Dlatego chcielibyśmy w dzisiejszym odcinku zachęcić wszystkich rodziców do takich bardzo ważnych trzech rzeczy. I pierwszą z tych rzeczy jest bezwarunkowa miłość. To jest coś, czego nasze nastolatki najbardziej potrzebują, chociaż czasem ich zachowanie może zupełnie odbiegać od właśnie okazywania tej potrzeby miłości. Każdy z naszych nastolatków ma taki zbiorniczek emocjonalny i każdy z tych naszych nastolatków potrzebuje, żeby mu ten zbiorniczek emocjonalny regularnie napełniać. Właśnie poprzez przebywanie, poprzez ciepłe słowa, poprzez afirmacje, dawanie nastolatkowi takich sygnałów, że kocha się go niezależnie od tego, co zrobi i że rodzic zawsze będzie wspierał nastolatka, nie jest równoznaczne z tym, że za każdym razem podoba nam się zachowanie naszego dziecka. I myślę, że tutaj warto rozgraniczyć te dwie rzeczy, to znaczy ty jesteś dla mnie ważny i cenny i zawsze będę po twojej stronie, a z drugiej strony na pewne twoje zachowania po prostu się nie zgadzam. Natomiast jeżeli zaniedbujemy ten zbiorniczek emocjonalny, jeżeli nie mamy dobrego kontaktu, dobrej więzi z naszym nastolatkiem, to nasz nastolatek jest zagłodzony emocjonalnie. I myślę, że na etapie, kiedy on właśnie najbardziej potrzebuje wsparcia osób dojrzałych, dorosłych rodziców, do takich osób, do których ma zaufanie, czy nawet jakichś osób znaczących ze swojego otoczenia, to może być, nie wiem, ciocia, wujek, trener, nauczyciel, nie wiem, babcia, dziadek, to Bardzo, bardzo szybko jego serce zaczyna być głodne i ono sobie szuka różnych innych możliwości zaspokojenia tej potrzeby bliskości. Także rodzic, który zaspokaja tą potrzebę bliskości i więzi, ma większy taki potencjał wychowawczy i buduje sobie właśnie przez to, przez okazywanie miłości, autorytet u nastolatka. Przez to, że nie dajemy się wyprowadzić z równowagi, sprowokować, że nie wycofujemy się z tej relacji. To właśnie buduje autorytet. Autorytet rodzica, który właśnie w wieku nastoletnim jest niesamowicie potrzebny.
Ja myślę, że właśnie bardzo jest istotne to, co Asiu powiedziałaś na początku, że w tym okresie nastoletnim jakby zbieramy owoce tego, co zasialiśmy wcześniej, czyli powracamy do tego ich okresu dzieciństwa, kiedy te dzieci często były takie radosne, tak potrafiły się z prostej rzeczy ucieszyć, że mama coś dała, ewentualnie kupiła, albo że był super obiadek, czy poszła do piaskownicy i ta taka egzaltacja jest czymś, co nas wspiera, a na etapie nastoletnim niekoniecznie. Właśnie te humory są raczej takie bardzo trudne do zaakceptowania, a jednak, tak jak właśnie mówimy, po prostu jest to konieczne, żeby przez to przebrnąć. Ale dochodzimy do jeszcze kolejnego tematu, o który też poruszałyśmy już w jednym z odcinków, że dzieci, które rosną, stopniowo powinniśmy ten lejek, o którym mówiłyśmy, rozszerzać. Czyli na początku te granice są dużo bardziej ścisłe, też z powodu bezpieczeństwa dzieci, ale także gdzie one nie umieją po prostu w tych granicach bardzo szerokich funkcjonować. W wieku młodzieńczym je rozszerzamy, ale to nie oznacza, zostawiamy naszego nastolatka i pozwalamy mu na wszystko. Zostawiony nastolatek na pewno wejdzie w środowisko, które ma przykładowo w szkole, na jakichś zajęciach, których zna właśnie z internetu i oni są mu bardzo potrzebni, tak? W jednej podobnej grupie wiekowej. Natomiast jeśli to będzie tylko to środowisko, no to nauczy się także od ludzi, którzy dopiero też się uczą, jak żyć, tak? Jak funkcjonować w tym świecie. Więc rodzic, który stawiał granice od początku, nie zaczyna być dziwnym rodzicem, który te granice utrzymuje w wieku nastoletnim. Tylko że one są już inne, tak? Nastolatka nie wołam zatrzymaj się, bo boję się, że wypadnie na ulicę, tylko on sam wychodzi z domu, załatwia swoje sprawy, dodatkowe zajęcia, czy właśnie jeździ do szkoły i my się już o niego nie obawiamy. On to już po prostu potrafi. W końcu nastolatki przekraczają wiek 18 lat i mogą prowadzić samochód, tak? Ale jeżeli jeszcze mieszkają z nami, są pod naszą opieką. I te granice są konieczne, aby dać dzieciom poczucie bezpieczeństwa, aby uświadomić im, jak wyglądają struktury dorosłego życia. Bo my dalej będziemy funkcjonować w życiu już jako dorośli, gdzie istnieje prawo, gdzie są pewne ograniczenia, a jeżeli my je przekraczamy, ponosimy konsekwencje. I oni się muszą tego nauczyć, jednocześnie doświadczając miłości od nas.
I to, co jest takie bardzo istotne, nie wycofujmy się. Pomimo nawet, że nasz nastolatek czasem daje nam takie sygnały, że chce się od nas odciąć, wyizolować, że ma własny pomysł na życie. Nastolatki, które nie mają wsparcia rodziców, tracą życiowy kierunek, tracą taką busolę, która prowadzi ich w dobrym kierunku. Miejmy na myśli, że w relacji nastolatek-rodzic to rodzic jest osobą dojrzałą i to rodzic jakby jest odpowiedzialny za wygląd tej relacji. Nie dajmy się sprowokować, nie dajmy się wyprowadzić z równowagi, <clears throat> nie dajmy się, nie wiem, zmanipulować, czy nie ulegajmy emocjom. Mnie na przykład bardzo łatwo jest, kiedy na przykład moje dziecko przychodzi rozdrażnione i zaczyna mi coś opowiadać w takim dużym natłoku różnych emocji i mi jest bardzo łatwo wchodzić w te emocje, ale to właśnie rodzic powinien być stabilny. To rodzic powinien mieć taki zdrowy osąd sytuacji i to rodzic powinien być wsparciem dla nastolatka, a nie wchodzeniem z nastolatkiem jakby w jego rozbujane emocje czy przeżycia. I bycie takim stanowczym i stabilnym, bycie takim stabilnym rodzicem daje nastolatkowi oparcie. Jeśli natomiast rodzic się wycofuje, to nastolatek to oparcie traci i musi sobie radzić sam. W jaki sposób sobie będzie radził? W zależności od jego własnej dojrzałości. Rodzic jest tą osobą, która pokazuje właśnie w takich różnych burzach emocjonalnych wartości, który zwraca uwagę na to, co jest celem konkretnych, nie wiem, postanowień czy pragnień. I to daje nastolatkowi właśnie takie oparcie, o którym mówiłam.
I to wycofanie może też wynikać z tego, że po prostu nasz poziom emocjonalny także jest przekroczony. No my doświadczałyśmy tego mając kilkoro, tak? Ja mam praktycznie samych nastolatków, a już, że tak powiem, górna grupa powoli wychodzi z tego wieku. Jest rzeczywiście inaczej wtedy. Natomiast właśnie one potrzebują tego wsparcia i tego, że my wtedy się opanujemy. A to, co Asiu wspominałaś a propos tych naszych emocji, aby nie wchodzić w te opowieści, tak, że czasami na przykład uczeń zdenerwowany wróci ze szkoły i opowiada o swojej nauczycielce, jak ona jest straszna i tak dalej. Musimy mieć świadomość, że nas nie było w tej sytuacji. I on opowiada to z jakiegoś powodu w taki sposób, ale my musimy być obiektywni. Natomiast wejście w te emocje może posłużyć czemuś dobremu, że ja na przykład będę odczuwać współczucie, jeśli tam rzeczywiście była jakaś niesprawiedliwość, albo tak jak Asia na przykład jest, ja to widzę dla swojej córki, takim wsparciem, żeby uspokoić, żeby te emocje wyciszyć.
Mhm.
Nie ma się czym przejmować, znajdźmy w tym dobre aspekty.
Mhm.
Być może to w czymś pomoże.
Czyli bądźmy empatyczni, tak?
Tak. I to bardzo jest istotne i myślę, że tego dzieciaki potrzebują. Ja na przykład doświadczałam tego akurat z synami, gdzie widzę, że oni mają inne potrzeby zdecydowanie niż kobieta i czasami mi się wydawało, że mówię do ściany, tak? Że ja Cię kocham, naprawdę. I tata tak samo, że właśnie jesteśmy po Twojej stronie, a jego mina była jak z betonu i mi się wydawało, czy to dociera, czy nie. Ale teraz po latach widzę, tak, to po prostu jest przyswajalne przez nich, tylko nam się wydaje, że ta pierwsza reakcja jest nie taka, a po prostu warto w nich inwestować.
Mhm.
I w ramach inspiracji zachęcamy Was do tego, aby usiąść i też pomyśleć o tym, jak wyglądała nasza młodość, czy w ogóle pamiętamy cokolwiek z tych emocji i zdać sobie sprawę, że tam jest też i burza hormonalna i wiele, wiele rzeczy, które się dzieją i one są całkiem naturalne. No i jest to po prostu bardzo istotne, żeby pracować nad własnym charakterem. Nasze nastolatki, tak jak i wcześniej mniejsze dzieci, weryfikowały to, kim my jesteśmy, co my potrafimy, do jakiego stopnia my jesteśmy dojrzali i jak jesteśmy w stanie nad tym charakterem nadal pracować.
Dziękujemy Wam za dzisiejszy odcinek. Życzymy Wam sukcesów w relacjach ze swoimi nastolatkami. Możecie się dzielić swoimi doświadczeniami. Zachęcamy do pisania komentarzy. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.